Witam Was w kolejnej części kursu Belki Proste. Mówi do Was Łukasz Cichowicz. W tej części rozwiążemy sobie belki na wartościach liczbowych, już bez symboli. Belki będą nieco bardziej skomplikowane, będzie więcej obciążeń, obciążeń na, na tych belkach. No i tak jak tutaj widzicie, mamy trzy belki podparte w, w różny sposób. Pokażę Wam w tej części metodę szybszą niż w pozostałych, to znaczy nie będziemy zapisywali funkcji sił wewnętrznych, ale będziemy starali się liczyć w pamięci i rysować te wykresy od razu. Zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Także tutaj mamy trzy tematy, które będę rozwiązywał. Na razie zajmiemy się tematem pierwszym. <clears throat> No i zaczynamy standardowo od zaznaczenia punktów charakterystycznych. Zaznaczymy sobie reakcję. Pierwsza belka jest podparta łyżwą pionową i podporą przegubową przesuwną. W łyżwie pionowej mamy reakcję w postaci momentu w punkcie E oraz poziomą reakcję H E. I jeszcze w podporze przegubowo-przesuwnej mamy jedną reakcję prostopadłą do możliwości ruchu, reakcję V B. No i mm, zaczniemy od sumy rzutów na oś X. No i na oś X y, działa nam tutaj składowa od y, siły skupionej szesnaście kilonewtonów. Ta y, siła jest nachylona do y, osi belki pod kątem sześćdziesięciu stopni, więc rozłożymy sobie tą siłę na składowe. Y, pozioma składowa i składowa pionowa. Przy składowej pionowej y, nie mamy zaznaczonego kąta sześćdziesiąt stopni, więc ta składowa jest mnożona przez sinus tego kąta. A przy pionowej składowej mamy zaznaczony kąt sześćdziesięciu stopni, więc tutaj mamy cosinus szesnaście cosinus alfa, szesnaście cosinus sześćdziesięciu stopni. No i teraz przeliczymy sobie. szesnaście razy cosinus sześćdziesięciu stopni to jest osiem kilonewtonów, a szesnaście razy sinus sześćdziesięciu stopni to jest osiem pierwiastków z trzech, czyli trzynaście przecinek osiem pięć sześć kilonewtona. No i na, do sumy rzutów na oś X wchodzi nam składowa pozioma, czyli osiem kilonewtonów. Zakładamy na potrzeby liczenia reakcji układ taki, że oś X w prawo, oś Y do góry i prawoskrętny moment będę przyjmował jako moment dodatni. Siła osiem kilonewtonów działa zgodnie z osią X, czyli ją bierzemy z plusem.
I mamy tutaj z poziomych sił w tym układzie jeszcze reakcję H E, która jest zwrócona przeciwnie, a więc z minusem. Z tego nam wychodzi, że pozioma reakcja w punkcie E jest równa osiem kilonewtonów. No i mm, zostaje nam zrobić jeszcze sprawdzenie. E, jako sprawdzenie zrobimy sobie sumę momentów względem jakiegoś punktu, przez który nie przechodzi e, żadna reakcja. Może z pominięciem tej poziomej reakcji H E, no bo e, ona tutaj e, i tak jak zrobimy sumę momentów w jakimś punkcie nad albo pod belką, no to te wartości, są tutaj tylko dwie poziome siły. Jest ta siła pozioma osiem kilonewtonów i reakcja H E, więc one i tak względem dowolnego punktu pod lub nad belką zrobią ten sam moment, e, tylko z przeciwnym zwrotem na tym samym ramieniu, więc jakoś poziomą reakcji tutaj niespecjalnie mm, warto sprawdzać e, w belkach. Więc zrobimy w jakimś sprawdzenie jako sumę momentum w, w jakimś punkcie na belce. No i niech to będzie może punkt D. A zrobimy sobie może dwa sprawdzenia. No więc w punkcie D mamy tak. Patrzmy sobie może o... Aha, jeszcze jedna rzecz. Wyszła nam reakcja ujemna, więc zmienimy sobie znak i zwrot na przeciwny. Tak, pozostałe dwie dodatnie, ok. Suma momentów w punkcie D. Pozioma reakcja H E nie robi momentu. Mamy moment M E pięć cztery dwa cztery, albo no dobrze napiszę M E. Moment skupiony bierzemy bez ramienia. Następnie mamy siłę dziesięć na ramieniu dwóch metrów, kręci na plus. Następnie składowe od tych szesnastu kilonewtonów przechodzą przez punkt, sama siła też przechodzi oczywiście przez punkt, więc one nie robią momentu. Mamy tutaj jeszcze moment skupiony sześć kilonewtonometrów. No i mimo tego, że ten moment jest w punkcie, względem którego piszemy, piszemy tą sumę, to i tak on wchodzi do tego równania ze swoją wartością i jest prawoskrętny, czyli na plus. Dodać sześć. Następnie wypadkowa od obciążenia ciągłego cztery razy dwa. Ta wypadkowa będzie kręciła na minus i ona będzie kręciła na ramieniu trzech metrów. Potem mamy reakcję V B względem punktu D na czterech metrach. Dodać V B razy cztery. No i ostatnia siła minus osiem razy siedem. Minus osiem razy siedem ma się równać zero. Za M E podstawiamy pięć cztery dwa cztery. Za V B podstawiamy dwanaście sto czterdzieści cztery.
No i wrzucamy sobie w kalkulator pięć, cztery, dwa, cztery, dodać dziesięć razy dwa, dodać sześć, minus cztery razy dwa razy trzy razy cztery, minus osiem razy siedem daje nam równo zero. No niech będzie już ten niebieski, zero równa się zero.